Jak to zrobić? Jak w krótkim czasie docierać do tak dużej grupy odbiorców? Odpowiedzią i rozwiązaniem, a jednocześnie narzędziem są live'y na Facebooku. I w tym momencie być może pomyślisz, okej, okej, ale to na pewno coś nie dla mnie. Ja, cóż ja tym moim klientom powiem? Jak w ogóle takiego live'a ym, poprowadzić? Jak to wszystko zrobić? To na pewno jest bardzo technicznie trudne. Wiele, wiele innych obiekcji pojawia się w Twojej głowie. Chcę powiedzieć Ci z własnego doświadczenia, że moje pierwsze filmiki i moje pierwsze live'y też były dla mnie trudne i były wyzwaniem, natomiast z każdym kolejnym jest łatwiej, zapewniam Cię. Ale nie wierz mi, sprawdź sama. Żeby Ci to ułatwić, w tym materiale wspomnę o dwóch rzeczach, które dla Ciebie przygotowaliśmy, które być może ułatwią Ci prowadzenie live'ów. Po pierwsze, zapraszam do materiału filmowego, link umieszczę w opisie tego filmu, w którym Monika Tyburek, dywizyjna menedżer sprzedaży Avon Polska, opowiada o tym, jak taki live poprowadzić, o czym mówić klientom, tak żeby chcieli na koniec takiego live'a u Ciebie kupować. Druga rzecz, również w filmie, pod opisem do tego filmu, przygotowałem dla Ciebie materiał, w którym znajdziesz pomysł, jakie posty pisać, jak zaangażować Twoich odbiorców do tego, żeby chcieli takiego live'a obejrzeć, jak go przygotować, jak go uruchomić, o czym mówić. Naprawdę dwa gotowe rozwiązania. A jeśli zastanawiasz się, w jaki sposób oswoić się z kamerą, odpowiadam. Najlepszym rozwiązaniem jest nagranie po prostu kilku filmów, zobaczenie, jak brzmisz, jak wyglądasz. Niektórzy ćwiczą przed lustrem. Jest to też fajne rozwiązanie, ponieważ w czasie rzeczywistym możesz skorygować różne Twoje zachowania, gesty, mimikę i też widzieć, jak to wygląda. A myślę, że chyba najważniejszą rzeczą to nie być dla siebie za specjalnie krytyczną osobą, tylko po prostu rozpocząć. Życzę Ci samych dobrych live'ów. Aha, i koniecznie napisz w komentarzu, ile live'ów jest już za Tobą, a może w jaki sposób możemy Ci ułatwić poprowadzenie takiego live'a. A jeśli już je prowadzisz, to też daj znać, jak często i z jakich tematów najczęściej. Bądźmy w kontakcie. Pozdrawiam bardzo serdecznie.